Witam wszystkich ponownie. Przede wszystkim na początek może kilka informacji. Uruchomiłem na swoim kanale społeczność dla wszystkich chętnych. Zapraszam do wchodzenia, do oglądania. Również, ponieważ zauważyłem, że shorty są bardziej oglądane, bardziej są przyjmowane, dlatego zdecydowałem się przez jakiś czas wrzucać więcej shortów, a mniej filmów. Zobaczymy, jaki będzie efekt, więc w najbliższe dni będą wrzucane shorty. Oczywiście zapraszam do oglądania, może polubień, komentarzy, bo tego właściwie nie zaobserwowałem. A jeżeli się spodobają shorty, będzie ich więcej. I oczywiście wszystkie shorty zawierają napisy, więc jak ktoś nie zrozumie mojej mowy, zawsze są napisy dostępne. Także zapraszam nawet do oglądania filmów, polubień, subskrypcji i przede wszystkim komentarzy, bo to mi bardzo pomoże. Dziękuję wszystkim.